Siemandero, mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny film z mobilnej gry Rise of Kingdoms i kochani, dzisiaj pokażę wam, jak posługiwać się tutaj różnymi marszami. Dzisiaj pokażę wam po prostu sterowanie dowódcami, więc let's go! E, jesteśmy w tej chwili na mapie właśnie tutaj w K V K i mam tutaj sobie właśnie gościa Belisariusza, jak i kolejne dwa marsze, które wypuściłem, które zaraz go dogonią. I e, co chciałem wam pokazać, no bo wiadomo, sterowanie jedną postacią to jest proste, tak? Przeciągacie sobie, em, klikacie na postać, przeciągacie sobie e, postacią w jedną i w drugą stronę. Ja wam przyznam się szczerze, że przez chyba dwa trzy miesiące nie wiedziałem, jak to robić i mój kolega Andy z Sojuszu, pozdrawiam Andy, link do jego kanału macie oczywiście w opisie. Andy też ma kanał i bardzo fajne filmy y, tutaj robi na YouTube, jeśli chodzi o tą grę, różne ciekawe takie tip and trick, e, robi różne ciekawe właśnie mm, porady, poradniki. I teraz tak, kilka sposobów e, oczywiście poruszania się naraz. Jak mam, żebym nie musiał każdym z osobna klikać albo zaznaczać na mapie, gdzie chcę, żeby jakaś postać tam doszła, nie? Widzę, że sporo graczy dalej nie wie, jak to robić po swoim królestwie, inni koledzy z e, królestwa. E, I powiem wam tak, e, kilka opcji, na przykład zaznaczacie sobie marsz i tutaj macie coś takiego, wam się pojawia wybór wielu. Tylko jak wy to zrobicie pierwszy raz, to zaznaczą wam się wszyscy, którzy są na mapie. Natomiast wy, wiadomo, no nie chcecie, na przykład Sarka w tej chwili ona majnuje. Tutaj macie, że ona, ona majnuje nam złoto gdzie indziej, więc my ją chcemy zostawić w spokoju, tak? I w tym momencie marszujemy i tam, gdzie zaznaczyliśmy, oni sobie wszyscy razem idą. I to jest bardzo, bardzo pomocne. Na przykład jak farmujemy barbarzyńców, tak? Czyli na przykład jak biorę atak, aha, przy ataku jeszcze wam powiem barbarzyńców, zaznaczajcie sobie, utrzymaj pozycję po zakończeniu ataku, bo inaczej jak tylko oni pokonają tych barbarzyńców, to wracają do miasta, a tego nie chcecie. Atak i atakujemy i atakujemy tych barbarzyńców, co nie? Ale co możemy zrobić? Zostawiamy, nie atakujemy tych barbarzyńców na razie. Jest jeszcze druga opcja przemieszczania się w ten sposób. Dwa razy klikamy bardzo szybko na jeden z oddziałów i w tym momencie wszystkie się zaznaczają w ten sposób. I możecie wtedy robić w ten sposób, że przeciągacie palcem. Wiem, że ta opcja też jest bardzo dobra i często, gęsto używana. I w tym momencie, o, mogę ich zaznaczyć, on ich rozwala. Tu jest kolega z innej, em, z innej e, gildii, z innego sojuszu, kolega Radar. To jest e, sojusz e, drugi tutaj e, z naszego królestwa. E, z nami koledzy grają. Ja też w sumie z tego sojuszu jestem, natomiast no, pozwolili mi tutaj zostać w tym lepszym sojuszu, który się nazywa S E. Pokonaliśmy barbarzyńców, oni się tak ładnie ustawiają i w tym momencie klikamy i znowu lecimy dalej. Także to jest w ten sposób i tak samo na przykład to pomaga, jak skończymy już farmować barbarzyńców, mamy mało życia i chcemy wszystkich wrócić, no to wracamy wszystkich do miasta. Natomiast ja sobie zostawię jeden marszyk tutaj i pokażę wam, jak jeszcze na przykład podczas walk na otwartym polu, jak możecie uniknąć dostania wpiernicz <laughs> od przeciwników, od innych graczy, bądź jak szybko się ewentualnie przerzucać na inne opcje. Ja zaraz będę musiał <laughs> kończyć, widzę, bo widzę, że tutaj kolega drugi idzie już dalej tam. Będziemy mieli coś do zrobienia, więc będę musiał chyba tam dołączyć. Ale szybko wam pokażę. Wchodzę sobie tu i już zaznaczam tu. I już zaznaczam tu. I znowu zaznaczam tu. I znowu zaznaczam tu. I znowu teraz mu na przykład mogę powiedzieć, nie wiem, e, przywołaj, tak? I on wtedy idzie już tam do nich. Także tak mniej więcej to wygląda, tak wygląda sterowanie ilo, kilkoma przywódca, przywódcami, kilkoma dowódcami naraz po prostu w tej grze, albo jeżeli jest to podczas walk, albo jeżeli na przykład właśnie rzeczywiście tych barbarzyńców tutaj farmujecie, głównie podczas właśnie farmienia barbarzyńców, albo podczas walk właśnie na otwartej, na otwartym polu. Ja zaraz zobaczę, bo tutaj nam się robi, zaraz będziemy gdzieś tam musieli iść, bo tu się nam otworzy, o, proszę bardzo. Dlatego wszyscy oni dołączyli, bo oni tam walczą. To jest nasz król, Nazo. E, także on opuścił sojusz, żeby tu walczyć z nimi. Także ja tam zaraz pewnie będę musiał przyjść. I tutaj jest właśnie, oni powiedzieli, dołączcie tutaj. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego on zmienił sojusz chwilowo. Czy my mamy zmienić sojusz? Nie jestem pewien. Ale kochani, to tyle na ten film, na ten szybki taki poradnik. Mam nadzieję, że się to komuś przyda. Jeżeli tak, no to wiecie, co macie robić. Zostawcie coś po sobie, jakiś łapenstein, yy, to tamto. Zostawcie jakiś komentarz, jeżeli macie dla mnie jakieś porady dodatkowe, no bo wiadomo, ja wszystkiego nie wiem. No i tyle. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji, oczywiście z dzwonkiem, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Także siemandero!